Witajcie na kalendarzu dziesiąty, a tytuł Ery Wodnika Sierpień przyniesie potężną zmianę. Witam, kochani. Sierpień przyniesie potężną zmianę, gdy zasłona między światami stanie się bardzo cienka, odsłaniając głębokie przemiany, które nas czekają. Wyobraźcie sobie przestrzeń, w której powietrze jest czystsze, kolory jaśniejsze, a nasze zmysły są wyostrzone, gdzie nasz związek z naturą jest głęboki i nasze społeczności rozwijają się w harmonii i obfitości. To jest spojrzenie na wielowymiarową przyszłość, gdzie paradygmaty ograniczeń i strachu pozostaną za nami, a póki co będziemy przechodzić burzliwy czas kończącego się trójwymiarowego świata, w którym szaleją wojny i wyczerpują się zasoby, a dusze wpadają w pułapkę codziennego cyklu walki. Zwiększony stres wywołany iluzoryczną konstrukcją Matrixa kontroluje nasze życie. Rośnie nacisk, zniekształcając naszą percepcję i zwiększając trudności. W epoce wielkich wstrząsów kosmos wyzywa nas do ponownego połączenia się z Ziemią i zaakceptowania przemieniającej mocy natury. W sierpniu otworzy się portal do eterycznego królestwa wielowymiarowego świata, podnosząc zasłonę pomiędzy obecną rzeczywistością i wyższymi wymiarami, których króluje przejrzystość i zrozumienie, gdzie życie płynie spokojnie i w harmonijnym rytmie. Jest to sfera, w której stare ograniczenia trójwymiarowego świata znikają i zostają zastąpione nowym paradygmatem światła, miłości i nieograniczonego potencjału. Niech te przebłyski nowego świata zainspirują Was do życia w większej świadomości. Drzwi są otwarte, ścieżka jest oświetlona i podróż do naszego wyższego przeznaczenia zaczyna się właśnie teraz. Sierpień to okres wyjątkowych dat i przesunięć energii pomiędzy trzynastym a piętnastym oraz pomiędzy dwudziestym a dwudziestym piątym sierpnia. Energie kosmiczne będą szczególnie potężne. Są to okna możliwości, gdzie zasłony pomiędzy światami stają się cieńsze, pozwalając nam dużo pełniej wejść w wyższe wibracje.
W tym czasie ważne jest porzucenie starych wzorców i przekonań, które już nie służą naszemu najwyższemu dobru. Nie pozwalajcie, aby wciągnęły was trudności i chaos trójwymiarowego świata. Wykorzystujcie te doświadczenia jako stopnie ku większej świadomości i oświeceniu. Spędzajcie czas w naturalnym środowisku, pozwalając leczniczym energiom Ziemi na oczyszczenie i odmłodzenie was. Odpuśćcie niepotrzebne rzeczy i skupcie się na tym, co jest naprawdę ważne, na duchowym wzrastaniu i rozwoju wewnętrznego spokoju. Kiedy będziecie przez to wszystko przechodzić, pamiętajcie, że nie jesteście sami. Wszechświat was wspiera, nakierowując lekkimi szturchnięciami i poprzez oznaki synchroniczności. Zaufajcie temu procesowi, pozostawajcie skoncentrowani w swoim sercu i pozwólcie, aby światło rozświetliło waszą drogę. Podróż ta może być trudna, ale te trudności wynagrodzi stan wyższej świadomości i boskiej harmonii. Błogosławieństw wam wszystkim.